Lubię porządek, lubię kolory, lubię ładne światło. Lubię, jak dużo się dzieje w moich zdjęciach. Lubię te różne plany. Staram się znaleźć takie sytuacje, w których coś dzieje się przede mną w pewnej odległości, w tle jest jeszcze coś. Tak, lubię pracować takimi wieloplanowymi zdjęciami. Czyste tło pomaga. Bałagan w tle przeszkadza. Jeżeli zaczynamy z bałaganem w tle, skończymy z bałaganem w zdjęciu, więc robisz na czystym tle, będziesz miał czyste zdjęcie. No to jest bardzo fajna niebieska ściana. Może zajrzymy, co tam w środku się dzieje. Tak dyskretnie. O, jest, jest, mamy go, mamy. Różowy kolor, niebieski. Bardzo ładna sytuacja. Czerwone. Good morning, good morning. Beautiful, beautiful color. O, painting, eh? Malowanie, malujemy ścianę. Różowa pani, niebieskie tło. Good morning. Bardzo ładnie. Beautiful, beautiful house, beautiful color. Thank you, thank you. O. Dziękuję, dziękuję pani. <laughs> Do widzenia. Spontanicznie reaguję na kolor, chyba po tylu latach fotografowania w kolorze. Jeżeli widzę scenkę, która jest jakoś tam odpowiednio kolorystycznie zgrana, to zaraz tak intuicyjnie zaczynam ją fotografować, bo widzę, że te kolory jakoś grają ze sobą, są w jakiś sposób interesujące. Po prostu reaguję na ten kolor. Jest to jeden z takich tak zwanych triggerów, coś, co włącza mój mózg, że chce mi się w tym miejscu fotografować. Zrobić. Będzie bardzo kolorowo za chwilę. ISO 1600, bo jest dosyć ciemno i na automacie. Oj, oj, z tymi paniami dosyć nie wyszło, bo zauważyły i zaraz zaczęły się uśmiechać i machać ręką. No nic, idziemy dalej, szukamy kolejnej ściany. Tutaj mamy taką kolorową ścianę niebieską i celuję. Stoją różne kobiety, też kolorowo ubrane, więc możemy tutaj kolorami się pobawić. Banany żółte jadą, żółty, niebieski, fioletowy, o, o. Kolory, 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 stop, kompozycja. Próbuję też, żeby ludzie na siebie nie zachodzili, żeby byli ładnie odseparowani. Widzę, że coś się dzieje, celuję aparat, pstryk, zrobione zdjęcie.
Biorę aparat, idę na ulicę i w sumie nie wiem, co tam znajdę na tej ulicy. To jest taki challenge, takie wyzwanie. Ta sama ulica każdego dnia wygląda inaczej. Lubię tą właśnie nieprzewidywalność ulicy. Właśnie to mnie pociąga.